Okej. Okej. No już może. Możesz czy nie możesz?
Nie mam głosu. Trać. O.
Jest gitarka?
Jest gitarka. Ciśnij trójkąt.
No czekaj jeszcze chwilę. Tam widać, ale denerwuje. Okej. Jest gitarka?
Jest, ale nie ma dźwięku. O, jest.
Jest.
Gram padem.
O.
Jakbym grał normalnie na Xboxa lub na Nintendo Switch.
No. Albo na PlayStation 3.
Nie, Nintendo Switch tylko ma takie. A, jednak na Xboxa. Jakby.
Raymana to sobie tak cały czas. Tata sobie to przychodził, robił, patrzył. Zaglądał do ciebie. A Raymana to cały czas. Chciał skończyć, to po prostu do.
Dobra. I pierwszy lum. Lumbo lumi. Śmieszny żarcik. Który to był? A, ten. I wyleciała w kosmos!
Tam na
Pogilgaj go.
sposób bez Murphy'ego. Widziałaś pewnie ten sposób teraz.
Bez Murphy'ego?
Tak, da się nawet.
No.
Zaćmukać, ale ten nie.
Ja nie wiem, że da się bez Murphy'ego.
Zobacz na to.
Ale tracisz serduszko, a tak nie tracisz. Też?
Tak. Trochę trudniejszy. Trochę trudniejszy challenge, gdybym robił challenge bez Murphy'ego. Wciskaj trójkąt. Dobra, trójkąt mam od Murphy'ego. Nie tu. A tu ma. A tu masz, cwaniaku. Murphy'ego. Znaczy, no, Malaka. Nie pamiętam już kompletnie tej gry.
Najpierw trzeba zabrać.
O! Hello.
Najpierw Murphy.
A widziałeś bez Murphy'ego? Sposób? Można na tu bez Murphy'ego.
L i R, no. Właśnie. Tam do góry najpierw trzeba iść, nie?
Tak. Wait.
Murphy. Kieruj Murphy.
O! Nie tak. O. O, tak. To na specjal tej.
Kieruj Murphy.
Łatwiej po prostu bez. Po prostu Murphy nic nie robi. Ale my dajmy to przechodzi sam. Won. Moneta potworzy. Moneta potworzy. Tak, moneta potworzy. Elo tam. Tutaj trzeba... A tu macie hakera. Tu! Nie ma żadnych łez. Jedzie. O. Dużo. Mam zdrapkę. Dobra. Dobra, co będę mieć tu na zdrapce? 700 małaków. O, i tu musimy. Otrzymujemy 5 sumów. Mamy główną galerię. To za 12 to.
Graj dalej.
Ale zobacz jeszcze, co tu mamy. Heroesy. Może heroesy jakieś? O, możemy się zmienić w takiego żabola. To będę żabolem.
Tutaj challenge, Kung Football Factory, to.